Szybko, zanim ktoś nas zauważy. Jeszcze tylko tutaj... No nie. Co to wszystko ma znaczyć? Wszystkiego dobrego ma! No proszę, jesteście. Dawno się nie odzywałyście. No i... Yy, cóż, yy, tak jakby miałam już coś innego w planach. No pewnie, że jesteśmy. I mamy dla ciebie calutki dzień. To cudownie, ale... My najpierw upiększające zabiegi w spa, a potem zrobimy sobie milion super wypasionych pot! Ah! Uh! Brzmi genialnie, ale tak się składa, że... Potem zabieramy koszt twoich przysmaków i czując w skrzydłach letni wiatr lecimy do naszej miejscówki na piknik przy zachodzie słońca. O, moje kochane, to wspaniały pomysł, ale jak wspomniałam już się z kimś na dzisiaj umówiłam o, Elfie, jaki piękny bukiet! O, Alfie. Are, are, are... Nie przeszkadzam przypadkiem. O nie, nie, moje córki niespodziewanie wpadły na dzień mamy. Tak, ważny dzień, pełno planów! Dzięki to wizytę, Dalpa Może byś chciał dołączyć? To doprawdy świetny pomysł. Tak, proszę, chodź z nami! <laughs> I <sighs> knew. <laughs> <sighs> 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 <sighs>

<laughs> o, o, o mój Alfie, nic ci nie jest. Ten wypadek był przez niego! I przez niego cały ten dzień to porażka! Dziewczęta! Maniery! Nie, nie, mają rację. Przepraszam, że popsułem wam zabawę. Pójdę już i nie będę przeszkadzał w waszych pięknych, rodzinnych planach. Jestem bardzo zawiedziona waszym zachowaniem. Alfie naprawdę dokładał starań, żebyśmy dobrze się z nim czuły. Ale my chciałyśmy zorganizować ci super dzień mamy. Zepsuł nam wszystko, co się dało. Nawet jeśli zrobił to tylko niechcący, to... no weź! Do tego, żeby uczcić wyjątkowy dzień, wystarczy obecność naszych ukochanych bliskich. Niezależnie od tego, czy to, co zaplanujemy, uda nam się w stu procentach. Wow, chodzenie jest takie wolne. Hej, uh, Alfabetyl? Bardzo przepraszamy. Nie zachowałyśmy się fajnie. Zależało nam na tym, żeby uczcić dzień mamy. Ale mama bardzo chce, żebyś ty też uczestniczył w święcie. Cieszymy się, że mama ma nowego przyjaciela. A teraz? My też mamy. Jeszcze nie za późno na piknik, jeśli chcesz dołączyć. Będę zaszczycony. Hors <laughs> ma <laughs>